You are ready for this? Cała droga i jednego shorta zrobiłaś.
Dojechaliśmy właśnie do Warszawy. Jest już późno, więc szybko oglądamy pokój i kładziemy się spać.
Pobudka w Warszawie. Mieliśmy mieć dostawkę i myśleliśmy, że położymy dwójkę dzieci, ale dostawka była taka. No więc, a tutaj były dwa fotele. <laughs> I to jedna dziewczyna w gnieździe się zmieściła. No. No i ta moja wifey. Wyspałaś się? Wiesz, jak ci do twarzy z tym tigerem jest? No i taki mamy widok z hotelu. Jedno oko na Maroko, a drugie na... No i tam już ludzie dzisiaj do ofisu nie przyszli jeszcze.
Spróbować morele? Zobaczcie, weszłam na dach, jaki tu jest piękny widok. Myślałam, że napiję się kawy, ale to miejsce zamienia się w klub wieczorem. Także nie udało się, ale i tak warto było wejść dla widoku. Wsiadamy teraz do auta i jedziemy do Olsztyna.
Tu mamy hotel. Tam jest hotel. It's nice.
Dojechaliśmy do hotelu Przystań. Właśnie teraz jak szliśmy obok tego hotelu, to zauważyłam, że ten hotel jest w kształcie łodzi. Jest piękny. Pod kątem dzieci jest naprawdę super, bo tu są animacje od godziny 14 do 18. Tam wcześniej pomiędzy 10 a 12 też coś było dla dzieci. Więc no to jest rewelacja, bo byliśmy ostatnio w kilku hotelach, nie było tych animacji takich długich. Do tego można tutaj uprawiać różne sporty wodne, są żaglówki, motorówki i w ogóle jest... A właśnie, i super restauracja tu jest. Ta restauracja to nie jest ta hotelowa, to jest Przystań. Restauracja Przystań.
No bardzo dobre jedzenie. Jesteśmy na Mazurach, więc pszczoły i osy atakują tutaj gęsto.
Gęsto.
Gęsto, gęstko. Dziewczyny są zachwycone. My też, no bo naprawdę to jest takie miejsce, gdzie jest spokój, cisza, można odpoczywać.
Okej.
Cena jest też ok. Pokoje hotelowe nawet są przestronne. Obsługa jest bardzo miła. Tutaj w ogóle jest bardzo dużo ludzi w obsłudze, zauważyłam też, że nie jest jakiś taki opustoszały ten hotel, tylko jest bardzo dużo ludzi. Idziemy teraz na drugą plażę. Mam nadzieję, że też można będzie tam coś zjeść. No bo ja już jestem lekko głodnawa.
Plaża miejska.
<laughs> No zupkę tylko zjedliśmy, nie?
Nie.
Słońce jarzy, jest ze 100 stopni dzisiaj.
34.
No, czyli ze 100.
300 Fahrenheitów.
100 Fahrenheitów. Dziewczyny, wybaczcie tutaj, dobra, bo tu barierek nie ma. Widzicie? A ja nie chciałabym się skąpać w tej glonowatej wodzie.
Uśmiechnij się.
No tutaj mój mąż rozdaje minionki. Nie wiem, o co chodzi, ale podejrzewam, że w tym cieple to one już się mogli ich napić.
Proszę.
A nie, nie napiją się ich. Który raz jesteś tutaj, kochanie?
Frytnasty, ale dzisiaj fajnie, bo mamy dzień wolny i w końcu się trafiła pogoda. Zwyczajowo jak przyjeżdżałem do tego miasta, to zawsze zaczynało padać. Ale teraz nie. Cały tydzień ma być super pogoda.
A faktycznie, pamiętam, coś było.
I ja będę miał fajnie, bo w końcu odwiedzę swoje biuro, w którym nie byłem gazylion czasu. Chyba ostatni raz przed pandemią. No, więc taki work and travel. Dzieci będą z żoną.
To ja jestem żoną, jakby ktoś nie wiedział.
To ty jesteś.
<laughs>
Poczekaj.
No.
Co zamówiłeś?
Sałatkę z dzikiego łososia prosto z tego jeziora.
Serio?
No.
Mówię, że taki głodny jesteś. Myślałam, że weźmiesz, wiesz, coś większego.
Nie, no wiesz, ja
To ja nie byłam głodna, ale nie spodziewałam się tego.
wszystko gra.
Dzień dobry wszystkim. Jesteśmy w Olsztynie. Wczoraj przez cały dzień właściwie odpoczywaliśmy. Nigdzie nie wyjeżdżaliśmy poza obszar tutaj hotelu. Byliśmy na... No dobra, no to wybieramy się na śniadanie, a w czasie śniadania będziemy się zastanawiać, jakie tutaj atrakcje przygotować moim malutkim dziewczynkom. No bo dla mnie atrakcją przecież będzie to, że one będą miały atrakcję. Co byś wybrała? Już pusto jest.
Tych piesków się patrzyłam. No to kupisz mi ciało.
Tu nie ma parówki.
Jest tam.
Śniadanko zjedzone. Myślę, że siedzieliśmy tam jakieś półtorej godziny. Tyle moje dzieci potrzebują na to, żeby zjeść śniadanie. Ja wróciłam po planer, ponieważ muszę zaplanować urodziny mojej córeczki, piąte. Dlatego na szczęście przyda nam się ten pokój zabaw, bo dziewczynki będą się bawiły, a ja na spokojnie będę mogła pozałatwiać wszystkie sprawy. Tak jak mówiłam, trwa organizacja urodzin Mijanki. Jesteśmy teraz na plaży. Dokończamy wszelkie formalności, a ich jest dosyć sporo. No i jesteśmy bardzo blisko plaży. Na plaży. Jesteśmy blisko plaży. Nie, jesteśmy na deskach, ale jesteśmy przy plaży. Dzieci bawią się w piasku i mają tutaj wyznaczony teren do zabawy w wodzie. Brodzik tak zwany, ale jeziorowy brodzie.
Brodzie. Brodzie. Tak, długo.
Wróciliśmy do pokoju. Dzieci dzisiaj spędziły pół dnia w bawialni i na plaży. Mąż tutaj mi, zobaczcie, zorganizował kolację.
Najważniejsze z tego wszystkiego jest to, że sam kroiłem. Mało tego, na te sery to sam wydoiłem kozę.
<laughs> Kozę? To są sery z dojonej kozy? Okej.